Mateusz, mój tata Murański, to syn Jacka Murańskiego, o którym film znajdziecie u mnie na kanale. Mateusz to dwudziestosiedmioletni aktor po szkole aktorstwa i musicalu we Wrocławiu. Grał między innymi w Miasto Długów, Ojciec Mateusz, Policjantki i Policjanci, ale największą sławę przyniósł mu serial Lombard Życie pod zastaw. Mateusz interesuje się sportami walki, to zapewne dostał w genach. Obecnie popularność Mateusza wzrasta przez konflikt z Arkadiuszem Tańculą. Zapraszam do oglądania. Już piętnastego maja na gali Fame M M A dziesięć nasz bohater zmierzy się z Arkadiuszem Tańculą, czyli swoim obecnym wrogiem, a byłym przyjacielem. A oto małe przebitki z treningów naszego bohatera. Jak widzieliśmy na załączonym wideo, nasz bohater ma niesamowite umiejętności, prawdopodobnie wyssane z mlekiem matki, bądź oglądał Łokieta Rafonixa. A oto weryfikacja tych umiejętności.
Ała, ała, nie tak mocno, nie w szczepionkę, zostaw bandzioru, zostaw mnie!
Swoje prawdziwe ja Mateusz pokazał w wywiadzie z najlepszą polską dziennikarką.
Tańcula dosypał ci czegoś na imprezie. Możesz opowiedzieć, jak to się wydarzyło?
Broń Boże, tańcula jest krystaliczny. On nic, on mi nic nie dosypał. Człowiek ma, pra ma prawo się na, napić alkoholu, więc, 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 więc kto po alkoholu zachowuje się w, w ten sposób jak